Kocham cię, kudłaty.
I nigdy mnie nie opuścisz, prawda?
Nigdy.
O, co ty robisz?
Badam wampiryczne objawy. Powiedz a.
A, Scooby, jesteś najlepszym kumplem pod słońcem. Mój druh pies aż po kres. Gdy potknę się sam, bo wciąż pecha mam, w błocie leżę nieraz. Mój wierny psiak przez tyle lat jest przy mnie jak brat cały czas. Zszedłem ze szlaku i droga zła, lecz mój przyjaciel węch dobry ma, to tandem na 102. Scooby i ja. Kiedy błądzę we mgle, bo coś idzie ty pomoc mi niesiesz w mig.
Źle. To ja?
By głosić tę wieść, będę śpiewał ci, że kumpla dziś mam tak jak nikt.
Pieśń?
Gdy jestem wampirem, choć brak mi kłów, ukąszę cię troszkę z miłości do psów, bo para ta wdzięk w sobie ma. Scooby i ja, o Scooby i ja, razem co dnia, od nocy po świt, gdy goni nas duch, ty na dobre i złe jesteś tuż obok mnie. Nie grozi nam nic, gdy jest nas dwóch. Gdyby wsadził cię ktoś do więzienia na złość, mogę tam za ciebie iść. Twarde kraty zacznę gryźć lub kaucję wpłacę już dziś. Jesteś wierny jak nikt, bez ciebie bym znikł. Uśmiech mi dajesz i czas. A ludzie gdzieś przechodzą i cześć, i tylko ty przy mnie trwasz. To istny raj, bo nie ma jak psy. Serce mi daj, lecz zabieraj te pchły. Gdy kumpla się ma, wszystko gra.
Wybacz.
Scooby i ja.
Tak?
Scooby-Doo, Pogromcy Wampirów.